Jesteśmy obecnie po fali spadku temperatur, jak również opadów śniegu. Zima nie powiedziała jeszcze swojego ostatniego słowa, a to wszystko wpływa negatywnie na rośliny. Cofnijmy się jednak historycznie. Jesień roku poprzedniego była ciepła, dość długa, ale była stosunkowo chłodna i z małą ilością opadów. Zima nie należała do typowych polskich zim, ze względu na to, że nie było dużych opadów śniegu, a spadki temperatur takie większe wystąpiły jedynie po nowym roku. Wiosna przyszła stosunkowo wcześnie i do tej pory spadło zarówno w tej lokalizacji, jak i w większości areału Polski naprawdę bardzo niewiele opadów. I to w systemach, gdzie nie ma nawadniania, jest ogromnym problemem w wielu uprawach, w tym także w borówce. Ale dzisiaj chciałem zwrócić uwagę na to, co ostatnio dotknęło plantację borówki, myślę, że w większości Polski. Mianowicie niskie temperatury, przymrozki, przemarznięcia i uszkodzenia roślin. I na to firma Syngenta poleca swoje produkty. Pierwszym produktem, który bardzo dobrze radzi sobie z przymrozkami, który pozwala roślinie zabezpieczyć się przed niskimi temperaturami, to preparat Megafol. Preparat zawiera w swoim składzie wyciągi z alg morskich, zawiera aminokwasy, witaminy, jak również hormony roślinne. Ten skład wpływa bardzo korzystnie na ten preparat, który zastosowany na roślinę przed spodziewanymi niskimi temperaturami wspomaga ją przeżyć ten ciężki okres. Preparat polecamy do zastosowania przed wystąpieniem niskich temperatur, przed przymrozkami, jak również i dobę do dwóch po ustąpieniu tego przymrozku. Więc kto z Państwa jeszcze nie zrobił tego zabiegu, ma okazję zastosować preparat Megafol w dawce 2 litry na hektar po wystąpieniu tych niekorzystnych zjawisk pogodowych, a preparat ten wspomoże rośliny w regeneracji po uszkodzeniach, które nam spowodował niskie temperatury. Kolejnym preparatem, który warto zastosować w uprawie borówki wczesną wiosną, jest produkt Vitasef. Jest to produkt, który wpływa nam na wiązki przewodzące, które znajdują się w kambium. Preparat ten powoduje uaktywnienie tych wiązek przewodzących do ich regeneracji i do zwiększonego transportu wody ze składnikami pokarmowymi. To wszystko w przyszłości przełoży się na lepszy plon. Zarówno niskie temperatury są szkodliwe dla roślin, także i wysokie temperatury. Przychodzi okres, kiedy roślina zaczyna kwitnąć, zawiązywać owoce i wówczas wysokie temperatury mogą negatywnie wpływać zarówno na sam proces kwitnienia, jak również na sam proces zawiązywania i wytwarzania się owoców. W wysokich temperaturach wydajność fotosyntezy drastycznie spada. I tutaj przychodzi z pomocą preparat MC Cream, który zawiera w swoim składzie m.in. wyciągi z alg morskich, a także betaniny, które wpływają na ciśnienie osmotyczne wewnątrz komórek. Powoduje ono to, że w wyższych temperaturach dalej trwa proces fotosyntezy, a roślina oszczędniej gospodaruje wodą i zatrzymuje ją wewnątrz komórek. Ten podział komórek trwa dalej, a przyrastające komórki po zastosowaniu tego preparatu są większe.
Preparat stosujemy w okresach intensywnego nasłonecznienia i wysokich temperatur. Dodatkowo preparat ten możemy świetnie połączyć z preparatem Benefit PZ, który zawiera w swoim składzie nukleotydy, a to przekłada się na podział procesów komórkowych i dzięki temu synergizm dwóch biostymulatorów powoduje to, iż te podziały komórkowe będą zachodzić szybciej, komórki będą większe, a to przełoży się na większą masę owoców, ich ilość oraz to, że rośliny będą i owoce będą dorodniejsze. Wiemy, jak bardzo ważny jest proces kwitnienia. To proces, który decyduje o tym, ile owoców będzie zawiązane i jakie te owoce będą. I tutaj z pomocą przychodzi nam kolejny produkt z linii MC Line, produkt o nazwie MC Set. Produkt ten zawiera oprócz wyciągu z alg morskich także bor i cynk, a więc dwa główne mikroelementy, które są odpowiedzialne za proces kwitnienia, wytwarzania pyłku, sam proces zapylenia, jak również wzrost owoców. Dzięki temu preparatowi możemy tą bardzo ważną fazę rozwojową wspomóc, tak aby roślina prawidłowo kwitła, zawiązywanie zawiązku było jak najlepsze oraz owoce dorodne. Jak już rosną nam piękne owoce, to również negatywne czynniki środowiska mogą na to wpłynąć, pogarszając ich jakość. I tutaj możemy zastosować preparat Sweet, który wspomaga rośliny w tym, iż owoce, które będą dojrzewały po zastosowaniu tego preparatu, będą większe, ładniejsze, dorodniejsze, będą charakteryzowały się również większą zawartością briksu w owocach, a owoce te będą miały większą przydatność i trwałość przechowalniczą. W sytuacjach, gdy zaczynamy sadzić nowe plantacje lub gdy część plantacji z różnych przyczyn została zniszczona, pojedyncze krzewy trzeba było usunąć i musimy w to miejsce posadzić nowe, wówczas możemy skorzystać z preparatu o nazwie Radifarm, który nadaje się do podlewania, a następnie oprysku młodych sadzonek. Preparat możemy stosować już w polach, gdzie przygotowane są świeże sadzonki, a preparat ten ma na celu pobudzenie systemu korzeniowego do tego, aby wytwarzał większą masę korzeni, jak również żeby te korzenie charakteryzowały się wyższą siłą ssącą wody. To wszystko w przyszłości przełoży się na to, że jeżeli posadzimy taką sadzonkę w nowym miejscu i ten stres potransplantacyjny, który towarzyszy roślinie, będzie jak najbardziej zminimalizowany. W sytuacjach, gdy przymierzamy się do sadzenia nowej plantacji, szczególnie na glebach, które są zasolone, gleby niewiadomego pochodzenia, gleby, na których może występują metale ciężkie, na glebach, o których nie za bardzo wiemy, bo są to kupione lub dzierżawione, możemy zastosować preparat o nazwie Viva. Preparat ten w swoim składzie zawiera witaminy, zawiera także węgiel organiczny, który wspomaga cały biom glebowy. To życie biologiczne w glebie odpowiada za to, że rośliny będą mieć dostępne składniki pokarmowe i życie to biologiczne będzie pracowało dla dobra całej rośliny.
Jak widzicie Państwo, tych rozwiązań biologicznych w ofercie firmy Syngenta jest naprawdę sporo. Wszystkie preparaty, o których była tutaj dzisiaj mowa, są dostępne na rynku. Możecie je Państwo spokojnie kupić, są dostępne i możecie Państwo je zastosować dla dobra Waszych plantacji.